W takim razie przechodzimy do stawiania baniek. Zaczynamy. Tak jak widzicie, z ciepłej wody nakłada się bańkę na plecy, zaciąga do powstania krwiaka. Proszę się nie bać, krwiak nam krzywdy nie wyrządzi i bardzo często się zdarza, że bańki same spadają. No to nie jest to problemem. Po prostu nasz skóra, organizm różnie reaguje na to ciepło i na bańkę, więc o, już tam nawet czuję, że odchodzą, że odchodzą bańki, ale to nic się nie dzieje. Najważniejsze jest to, żeby efekt krwiaka wywołać na plecach. Wówczas właśnie w tym momencie właśnie system odpornościowy się angażuje do działania i o to nam chodzi. Jest to takie może rwiące bardzo, ale myślę, że nieszkodliwe zupełnie działanie. W przypadku dzieci ten czas stawiania baniek jest skrócony. U dorosłych można około dziesięć do piętnastu minut potrzymać na plecach. W moim przypadku poczekamy właśnie może z dziesięć do piętnastu minut, po czym zdejmiemy bańki z pleców. Teraz myślę, że wyłączymy film i potem pokażę Wam efekt już po całym zabiegu i sobie omówimy. Możesz wyłączyć.